W dzisiejszych czasach, gdy nasze serca są obciążone cierpieniem, a nasze ciała doświadczają bólu, Maryja, Matka Boża, staje się dla nas źródłem nadziei i uzdrowienia. Jak mówi Pismo Święte w Księdze Jeremiasza, czy w Gileadzie nie ma balsamu? Czy nie ma tam lekarza? Dlaczego więc nie przychodzi uleczenie córce mojego ludu? Dziś zatrzymujemy się, aby prosić Maryję o jej macierzyńską opiekę i uzdrawiającą moc. W każdym cierpieniu, w każdej chorobie, w każdym momencie zwątpienia możemy zwrócić się do tej, która stała pod krzyżem i rozumiała ból lepiej niż ktokolwiek inny. Maryja wie, co znaczy cierpieć, co znaczy martwić się o ukochane dziecko i dlatego jej serce jest zawsze otwarte na nasze prośby o uzdrowienie. Kiedy patrzymy na życie Maryi, widzimy kobietę, która przeszła przez największe próby z niezachwianą wiarą. Od momentu zwiastowania, gdy przyjęła Boże powołanie z pokorą i zaufaniem, aż po stanie pod krzyżem, gdzie jej serce przeszywał miecz bólu, Maryja pokazała nam, że nawet w najtrudniejszych chwilach możemy znaleźć siłę w Bogu. Jej życie było świadectwem tego, że uzdrowienie nie zawsze oznacza usunięcie cierpienia, ale może oznaczać transformację naszego serca, które uczy się miłować i ufać nawet w bólu. Kiedy modlimy się do Maryi o uzdrowienie, nie prosimy tylko o fizyczne wyleczenie, ale o całościową odnowę naszej duszy, umysłu i ciała. Historia chrześcijaństwa jest pełna świadectw o cudownych uzdrowieniach za wstawiennictwem Maryi. W Lourdes, w Fatimie, w Guadalupe i w niezliczonych innych miejscach na całym świecie ludzie doświadczali jej uzdrawiającej obecności. Te historie nie są tylko reliktami przeszłości, ale żywym dowodem na to, że Maryja nadal działa w naszym świecie, nadal odpowiada na nasze prośby, nadal kocha nas macierzyńską miłością. Każde uzdrowienie, każde uwolnienie od bólu, każdy moment pokoju w cierpieniu to dar od tej, która została nam dana przez Jezusa jako nasza duchowa matka. Uzdrowienie przez Maryję nie zawsze przychodzi w sposób, jakiego się spodziewamy. Czasami jest to nagłe, cudowne wyleczenie, które zadziwia lekarzy i naukę. Czasami jest to stopniowe przywracanie zdrowia, które wymaga cierpliwości i wytrwałości w modlitwie. Ale najczęściej uzdrowienie przez Maryję dotyka naszego wewnętrznego człowieka, uzdrawia nasze serca z ran przeszłości, nasz umysł z lęków i zmartwień, naszą duszę z grzechu i winy. Maryja prowadzi nas zawsze do Jezusa, który jest ostatecznym źródłem wszelkiego uzdrowienia i uczy nas, jak otworzyć nasze serca na Jego uzdrawiającą łaskę.
Modlitwa do Maryi o uzdrowienie wymaga od nas postawy dziecka, które z prostotą i zaufaniem zwraca się do Matki.
Nie musimy używać skomplikowanych słów ani długich formuł. Wystarczy, że otworzymy nasze serca i powiemy: Maryjo, cierpimy, pomóż nam. Jesteśmy chorzy, uzdrów nas. Jesteśmy słabi, wzmocnij nas. Maryja rozumie każdy szept, każdą łzę, każde westchnienie naszego serca. Wie, czego potrzebujemy, jeszcze zanim to wypowiemy, ale czeka na naszą prośbę, ponieważ szanuje naszą wolność i chce, abyśmy świadomie zwrócili się do niej o pomoc.
W naszej modlitwie o uzdrowienie nie możemy zapomnieć o tym, że Maryja jest również uzdrowicielką relacji. Ile razy nasze serca są ranne nie przez chorobę ciała, ale przez zerwane więzi, nieporozumienia, konflikty z bliskimi. Maryja, która pogodziła się z wolą Bożą nawet w najtrudniejszych momentach, może nas nauczyć, jak uzdrawiać nasze relacje przez przebaczenie, miłość i zrozumienie. Może pomóc nam odnaleźć pokój w naszych rodzinach, wśród przyjaciół, we wspólnotach, w których żyjemy. Jej uzdrawiająca moc rozciąga się na wszystkie aspekty naszego życia. Kiedy się modlimy, ważne jest także to, abyśmy byli otwarci na różne formy odpowiedzi. Czasami Maryja prowadzi nas do właściwego lekarza, do odpowiedniej terapii, do osoby, która może nam pomóc. Nie wszystkie cuda muszą być nadprzyrodzone w sposób, który wymyka się ludzkiemu zrozumieniu. Często Bóg działa przez ludzi, przez naukę, przez medycynę, przez naturalne procesy uzdrawiania. Maryja może otworzyć nasze oczy na możliwości, których wcześniej nie dostrzegaliśmy. Może dać nam siłę do podjęcia trudnych decyzji związanych z naszym zdrowiem. Może przeprowadzić nas przez proces leczenia z godnością i nadzieją. Uzdrowienie często związane jest z nawróceniem serca. Maryja, która powiedziała: niech mi się stanie według słowa Twojego, uczy nas postawy całkowitego zaufania Bogu. Czasami nasze choroby i cierpienia są wezwaniem do głębszej relacji z Bogiem, do przewartościowania naszych priorytetów, do odkrycia tego, co naprawdę ważne w życiu. Maryja pomaga nam przejść przez ten proces transformacji z łaską i pokojem, pokazując nam, że nawet w cierpieniu możemy znajdować sens i nadzieję. Pamiętajmy również o tym, że modląc się o uzdrowienie, możemy także prosić Maryję o dar uzdrawiania dla innych. Jej macierzyńskie serce ogarnia wszystkich ludzi, szczególnie tych, którzy cierpią. Możemy ofiarować nasze modlitwy za chorych w naszych rodzinach, za przyjaciół, którzy przechodzą przez trudne chwile, za wszystkich, którzy potrzebują uzdrowienia. Kiedy modlimy się za innych, nasze własne serca stają się bardziej podobne do serca Maryi, które zawsze było otwarte na potrzeby innych ludzi. Warto zastanowić się nad tym, w jaki sposób możemy przygotować nasze serca na przyjęcie uzdrowienia. Maryja uczy nas postawy pokory, cierpliwości i wytrwałości w modlitwie. Nie zawsze odpowiedź przychodzi natychmiast, nie zawsze jest taka, jakiej oczekujemy.
Ale Maryja pozostaje z nami w każdym momencie naszej drogi, wspierając nas swoją obecnością, dodając otuchy w trudnych chwilach, przypominając nam o miłości Boga, która nigdy się nie kończy. Jej obecność sama w sobie jest źródłem uzdrowienia, ponieważ tam, gdzie jest Maryja, tam jest także Jezus. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego Maryja tak często objawia się chorym i cierpiącym? Dlaczego wybiera najmniejszych, najprostszych, najbardziej potrzebujących? To dlatego, że jej serce matki jest szczególnie wrażliwe na ból swoich dzieci. Nie ma takiego cierpienia, które byłoby jej obce, nie ma takiej choroby, której by nie rozumiała. W Lourdes objawiła się Bernadecie, dziewczynce z biednej rodziny, która cierpiała na astmę. W Fatimie przyszła do małych pastuszków, którzy znali trudy prostego, twardego życia. Maryja zawsze wybiera tych, którzy najbardziej potrzebują nadziei i przez nich przekazuje całemu światu orędzie o Bożej miłości i uzdrawiającej mocy. Witam serdecznie wszystkich, którzy dołączyli do tej modlitwy. Jesteście na kanale Świątynia Światła, miejscu, gdzie codziennie otrzymujecie modlitwy i błogosławieństwa. Każdy z was, który teraz słucha tych słów, jest tutaj nie bez powodu. Maryja przyprowadziła was do tego miejsca, ponieważ wie, że potrzebujecie jej opieki i uzdrowienia. Czy czujecie w tym momencie, że Maryja jest tuż obok was? Czy odczuwacie jej macierzyńską obecność, która otacza was spokojem i nadzieją? Jeśli tak, to jest znak, że ona rzeczywiście działa w waszym życiu, że słyszy wasze prośby i odpowiada na nie na swój własny, macierzyński sposób. Kiedy mówimy o uzdrawianiu przez Maryję, nie możemy zapomnieć o tym, że ona sama przeszła przez największy ból, jaki może doświadczyć matka – śmierć swojego dziecka. Pod krzyżem Maryja stała się nie tylko matką Jezusa, ale matką wszystkich cierpiących. Jej serce, przeszyte mieczem bólu, stało się sercem, które rozumie każdy rodzaj cierpienia. Dlatego, kiedy przynosimy jej nasze prośby o uzdrowienie, możemy być pewni, że znajdziemy w niej nie tylko potężną orędowniczkę, ale także współczującą matkę, która prawdziwie rozumie nasz ból. Uzdrowienie przez Maryję często przychodzi przez różaniec. Ta prosta, ale potężna modlitwa łączy nas bezpośrednio z jej sercem. Każde zdrowaś Maryjo to nie tylko słowa, ale akty miłości, akty zaufania, akty oddania naszego cierpienia w jej macierzyńskie ręce. Kiedy odmawiamy różaniec z intencją uzdrowienia, każda paciorka staje się jak kropla balsamu na nasze rany. Każda tajemnica otwiera nasze serca na Bożą łaskę. Maryja uczy nas przez różaniec, że modlitwa nie musi być skomplikowana, aby była skuteczna. Wystarczy, że będzie płynęła z serca pełnego miłości i zaufania.
Często zastanawiamy się, czy jesteśmy godni uzdrowienia, czy nasze grzechy nie stoją na przeszkodzie Bożej łasce. Maryja odpowiada na te wątpliwości swoim macierzyńskim spojrzeniem pełnym miłości. Nie ma takiego grzechu, którego Boże miłosierdzie nie mogłoby przebaczyć. Nie ma takiego człowieka, który byłby zbyt daleko od Boga, aby nie mógł otrzymać uzdrowienia. Maryja prowadzi nas do sakramentu pojednania, gdzie możemy doświadczyć pierwszego i najważniejszego uzdrowienia, uzdrowienia naszej duszy z grzechu. A kiedy nasza dusza jest uzdrowiona, łatwiej otwiera się na wszystkie inne formy Bożej łaski.
W naszym zabieganym świecie często zapominamy o tym, że uzdrowienie wymaga czasu i cierpliwości. Żyjemy w erze natychmiastowości, gdzie wszystko ma wydarzyć się od razu. Ale Maryja uczy nas innej logiki. Logiki zaufania, cierpliwości i wytrwałości. Niektóre uzdrowienia potrzebują czasu, aby się w pełni objawić. Niektóre procesy leczenia wymagają od nas współpracy z łaską przez długi okres. Maryja pozostaje z nami przez cały ten czas. Nie zostawia nas samych ani na chwilę, cierpliwie prowadząc nas drogą, która prowadzi do pełnego uzdrowienia. Dlaczego czasami nasze prośby o uzdrowienie pozostają bez odpowiedzi w sposób, jakiego oczekujemy? To pytanie nurtuje każdego, kto kiedykolwiek modlił się o uzdrowienie dla siebie lub swoich bliskich. Odpowiedź leży w tym, że Bóg widzi szerszy obraz naszego życia niż my sami. Czasami to, co wydaje nam się brakiem odpowiedzi, jest w rzeczywistości inną formą uzdrowienia. Może uzdrowieniem ducha zamiast ciała, może wzrostem w wierze, może pogłębieniem naszej relacji z Bogiem. Maryja pomaga nam zrozumieć tę Bożą logikę i przyjąć ją z zaufaniem, wiedząc, że Bóg zawsze chce dla nas tego, co najlepsze. Uzdrowienie często przychodzi przez wspólnotę. Maryja w Kanie Galilejskiej pokazała nam, jak ważne jest dostrzeżenie potrzeb innych i wstawiennictwo za nimi. Kiedy modlimy się wspólnie o uzdrowienie, nasze modlitwy stają się potężniejsze. Wspólnota wiary staje się miejscem, gdzie Boża łaska może działać w szczególny sposób. Dlatego nie wstydźmy się prosić innych o modlitwę w naszych intencjach. Nie obawiajmy się dzielić swoimi potrzebami z innymi wierzącymi. Maryja łączy nasze serca w jedną wielką rodzinę, gdzie każdy może liczyć na wsparcie modlitewne innych. Prawdziwe uzdrowienie zawsze prowadzi do większej miłości. Kiedy doświadczamy Bożej łaski uzdrowienia za wstawiennictwem Maryi, nasze serca stają się bardziej wdzięczne, bardziej otwarte na potrzeby innych, bardziej gotowe do służby. Uzdrowieni ludzie stają się często uzdrowicielami dla innych, przekazując dalej to, co sami otrzymali. To jest piękno Bożej ekonomii łaski. Nic nie jest dane tylko dla nas samych, wszystko jest dane po to, abyśmy mogli to dzielić z innymi i w ten sposób rozszerzać Królestwo Boże na ziemi. Nie możemy zapomnieć o tym, że Maryja jest również uzdrowicielką naszej pamięci.
Ile razy nosimy w sobie bolesne wspomnienia, traumy z przeszłości, rany, które nie chcą się goić. Maria może dotknąć tych najbardziej skrytych miejsc naszego serca i przynieść im uzdrowienie. Jej macierzyńska miłość sięga wstecz do najwcześniejszych momentów naszego życia i może uzdrowić nawet te rany, o których nie pamiętamy świadomie. To uzdrowienie pamięci często otwiera drogę do uzdrowienia w innych obszarach naszego życia, ponieważ usuwa blokady, które utrudniały nam przyjęcie Bożej łaski.
W tym momencie zapraszam was wszystkich do wspólnej modlitwy o uzdrowienie. To jest czas szczególny, czas, kiedy możemy wspólnie zanieść przed Maryję wszystkie nasze prośby, wszystkie nasze potrzeby, wszystkie nasze cierpienia. Módlmy się razem słowami, które płyną z naszych serc. Maryjo, Matko Bożej łaski, Ty, która stałaś pod krzyżem i znasz nasze cierpienia, przyjdź do nas w tej godzinie próby. Ulecz nasze ciała z wszelkich chorób i słabości. Uzdrów nasze serca z ran przeszłości i teraźniejszości. Przywróć pokój naszym umysłom udręczonym lękiem i niepokojem. Uzdrów nasze relacje, nasze rodziny, nasze wspólnoty. Wstaw się za nami u Twojego Syna Jezusa, aby Jego uzdrawiająca moc dotknęła każdej cząstki naszego jestestwa. Amen. A teraz, połączeni w modlitewnej wspólnocie, odmówmy razem modlitwę, którą Ty, Maryjo, nauczyłaś nas w Fatimie. Ojcze nasz, który jesteś w niebiesiech, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Drogi przyjacielu, który dotarł ze mną aż do tego momentu, wiem, że Twoje serce teraz jest pełne pokoju i nadziei. Maryja rzeczywiście była z nami podczas tej modlitwy. Słyszała każde nasze słowo, każdą naszą prośbę. Jeśli czujesz w swoim sercu, że ta modlitwa dotknęła Cię w szczególny sposób, że Maryja rzeczywiście obdarzyła Cię swoją obecnością i błogosławieństwem, napisz w komentarzach Amen lub podziel się tym, co czujesz w swoim sercu. Twoje świadectwo może stać się źródłem nadziei dla innych, którzy również szukają uzdrowienia i pocieszenia. Jeśli ten film był dla Ciebie błogosławieństwem, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał Świątynia Światła, gdzie codziennie możesz otrzymywać modlitwy i błogosławieństwa. Na ekranie pojawia się już kolejny film, który pomoże Ci kontynuować tę duchową podróż i nadal otrzymywać Boże błogosławieństwa. Niech Maryja Cię prowadzi każdego dnia i niech jej macierzyńska miłość otacza Cię zawsze. Amen.